Witam wszystkich. Jak widać, WSK już zaczyna powoli przypominać motocykl. W dzisiejszym odcinku będę malował szparunki. Jak widać, mam już tutaj powyklejane. Jak to będę robił, to w dalszej części filmu. Idę trochę, może nawet nie na łatwiznę. Nie mam po prostu takich umiejętności. Jest pewna osoba, która pokazuje filmiki na YouTubie, jak wszystkie te kształty robi od ręki. Szacun za naprawdę pewną rękę, bo trzeba mieć sporo umiejętności, żeby tak to pociągnąć. Ja takich umiejętności nie mam, więc by zachować kontury i żeby było mi łatwiej prowadzić pędzel, mam po prostu poklejane, w razie czego jak wjadę, to wjadę na taśmę. Tutaj widać błotniki, jeden, drugi jest także już oklejony. Co jeszcze? Ostatnio na giełdzie udało się kupić tutaj osłonkę na kluczyk. W sumie za 10 zł była tylko dość mocno brudna. Jak widać, prezentuje się naprawdę fajnie. Ma zaczepy całe, więc to jest naprawdę duży plus. Jak za dychę, to jak za darmo. Motocykl już stoi na kołach. Czy były jakieś problemy? No nie, no nie było zbytnio jakichś tam większych problemów. Trochę problemów było z tyłem, z tego względu, że brakuje mi jeszcze jednej tulejki, która jest u mnie wyklepana. Będę musiał to po prostu sobie samemu albo wytoczyć, albo spróbuję dokupić. Jeżeli chodzi o oś, to jest na razie już chyba trzecia oś, z tego względu, że to, co kupiłem, zostało w ogóle zdemontowane. Także te tuleje, które też wciskałem w poprzednim odcinku, czy dwa odcinki temu, zostały wyciągnięte z wahacza. Są kupione już inne, kupiłem je na Motobazarze. Podobnie zresztą jak tą. Oś, sama oś będzie dotoczona tak jak jest oryginał. Z tego względu, że mam oryginał trochę zużyty, więc po prostu tokarz mi dotoczy do wymiarów oryginału nową i to zostanie dane do cynkowni i wrzucone na motor. To, co kupiłem, rozmawiałem ze sprzedającym, oddał mi pieniądze. Ja mu oddaję te części, po prostu no nie pasują. Nie będę zasuwał młotkiem, bo to bez sensu. Dobra, koniec gadania. Biorę się za szparunki. Jak to robię, będę tłumaczył w trakcie roboty. Zapraszam wszystkich. Biorę się za robotę. Ok, mam nadzieję, że będzie widać. Na boczkach trochę idę na łatwiznę z tego względu, że linie mam prosto powyklejane.
Więc nie martwię się o to, że gdzieś tam mi wyjdzie. Gorzej będzie w sumie na baku tylko i na błotnikach, bo tam już no nie za bardzo mogę wyjść. Jedyna ważna rzecz, żeby nie przesadzać z ilością farby, żeby nie porobiły się zacieki, żeby ta farba po prostu nam nie spłynęła. Ja mam dość twardy pędzel, mimo że ma długie włosie. To jest to jednak szczota. Osoby, które się profesjonalnie tym zajmują, mają pędzle ze specjalnym włosiem, bardzo miękkim. Przez co jest bardzo, o wiele łatwiej się maluje, tak? No niestety, taki pędzel kosztuje majątek. Zresztą sam taki pędzel jak ja mam kosztuje w granicach 40 zł. Więc jest to i tak spory wydatek. To jest ta łatwiejsza strona. Mam nadzieję, że widać. Teraz tak, na to jeszcze będę bodajże w sobotę położę klar. Będę kładł klar PPG samochodowy, żeby uzyskać maksymalny połysk. No, zeszło. I wszystko. Jest tutaj jedna osoba, widziałem na YouTubie, która tę linię robi od ręki. Jeśli mam być szczery, szacun naprawdę za stabilność ręki. Bo myślałem, że ja mam w miarę stabilną, ale jak maluję, się okazuje, że oj, dużo mi brakuje do tej osoby.
Druga sprawa, chłopak maluje specjalną emalią przeznaczoną do szparunków. Ja maluję bazą zmieszaną z klarem. Dzięki temu raz, że nie będę miał problemu z przesuszeniem bazy. Jest to baza konwencjonalna, więc może dojść do przesuszenia. Dwa, że już będzie jakoś chroniona przed nawet jakimiś tam rysami niewielkimi. Przez właśnie klar, który jest. Właśnie chcę się odkleić. Zrobimy z tyłu. Minus jest taki, że trzeba bardzo szybko rozklejać. Z tego względu, że dość szybko to podsycha. Ale jak widać, linie wyglądają w ten sposób. Dobra, maluję dalej. Nie będę pokazywał wszystkiego, jak maluję, bo to trochę czasu jednak zajmuje. Ale na efekt końcowy pokażę. Będzie to podzielone na 2 dni, czyli dzisiaj pomaluję jedną stronę błotnika. Jutro pomaluję drugą stronę i tak samo dzisiaj pomaluję jedną stronę baku i dopiero jutro bak skończę. To będzie piąteczek i w sobotę będzie wszystko położone klarem. Także ja dalej maluję. Jeżeli jeszcze chodzi o boczki, widziałem taki patent na innym filmiku na YouTubie. Warto okleić sobie tutaj ranty, które będą dotykały innych elementów polakierowanych taśmą parcianą. Zapobiegnie to rysowaniu jednego elementu o drugi. Także myślę, że patent fajny. Sądzę, że się sprawdza. Nie kosztuje to dużo, a zabezpieczymy. Jak widać, WSK jest już polakierowana klarem. Jest także częściowo poskładana. Jest kilka rzeczy, które będę musiał na pewno jeszcze poprawić, między innymi tutaj pręt od hamulca będzie nowy założony, ten jest tylko tak na sztukę, żeby mi tutaj stopka nie opadała. Co jeszcze? Będę musiał zdystansować koło z tyłu, z tego względu, że za bardzo idzie w stronę zębatki, przez co jak założę łańcuch, to ogólnie będzie mi rysowało osłonę. Zrobię to dopiero w momencie, jak będę miał już silnik w ramie. Z tego względu, że zdystansuję to, znaczy zdystansuję. Zrobię to tak, żeby była tylnia zębatka z zębatką silnika w osi. Wtedy sobie po prostu to na spokojnie dotoczę tą jedną tulejkę, której mi brakuje. Teraz pokażę, o którą chodzi.
Tutaj chodzi o tą tulejkę, która jest tu. Ja na razie jej nie mam. Mam starą założoną, więc to jest jak jest. Co jeszcze? Na pewno idą nowe tutaj napinacze, bo są stare założone. Do poprawy pójdą stopki do cynkowni, z tego względu, że nie jestem zadowolony z cynkowania. Co jeszcze? To muszę kupić uszczelkę pod osłonkę. Przód jest ok. A tak wygląda WSK. Co w następnych odcinkach? W następnych odcinkach to czeka. Ja się zaczynam brać za silnik, więc na pewno w następnym odcinku będzie rozbieranie i weryfikacja części. No i zacznę powoli zabawę z silnikiem. Udało mi się też w sumie za śmieszne pieniądze, bo 40 zł kupić wał. Ma on lekkie luzy tutaj na główce, więc zobaczę, w jakim stanie będzie mój. Jeden z nich po prostu wyślę do regeneracji. Zobaczymy, co będzie, jak otworzę swój. Jak szparunki wyszły? A no tak, szparunki wyszły. Jak widać, są te jakieś w tym miejscu, na przykład jest niby trochę za cienko, no jest to malowane z ręki pędzlem, więc takie coś po prostu będzie. Ale nadal wygląda to fajnie, estetycznie. Na dzisiaj to wszystko. W następnych odcinkach zajmę się silnikiem, o czym zresztą mówiłem. Także zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Cześć!